Witam serdecznie moich drogich widzów w kolejnym odcineczku. No i co? Wiem, że mnie nie było, wiem, bardzo długo, ale no niestety zdarzyła mi się przykra sytuacja. Mianowicie po prostu mnie przewiało. Przewiało mnie konkretnie, wyskoczyła mi opryszczka gdzieś tutaj w kąciku ust i prawdopodobnie doszło do zakażenia, gdzieś tam wirus zaatakował mi nerwy twarzowe i całkowicie po prostu mam niedowład, no w sensie nie mogę ruszać połową twarzy i tak już jest lepiej niż wcześniej. Nie było filmów, nie mogłam wychodzić na zewnątrz praktycznie w ogóle, żeby tego znowu nie przewiać. Teraz jest już o wiele lepiej, jak widać, jeszcze jak mówię, to po ustach widać, że trochę nie pracuje mi ta prawa strona twarzy. I ciężko mi się o tym mówi, w ogóle dla mnie to jest abstrakcja, że takie coś mogło się stać przez opryszczkę, przewianie. Um, no jest ciężko po prostu, jest ciężko, tym bardziej, że uwielbiam nagrywać dla was filmy i nie wiem, po prostu jakby czuję się, jakby ktoś mi kawałek mojego szczęścia, życia, wolności wyrwał, zabrał i schowali mnie za kratami i tak się po prostu czuję w ostatnim miesiącu w grudniu. I nie wiem, po prostu. I siadłam, żeby nagrać wam ten film taki informacyjny, bo mówię, no kurde, słabo, że jeden film tylko w grudniu tym roku wyszedł, jak jeździłam na Cordeo na Wilbusiu. No i gdzieś po tym czasie właśnie to się zdarzyło. I mam nadzieję, że szybko minie. No jestem w trakcie rehabilitacji z panią fizjoterapeutką, logopedą, która mi tutaj różne takie jakieś prądowe, mm, prądowe zabiegi i ćwiczenia na mimikę twarzy robi i po prostu, no mówię, no jest lepiej, jak widać, mogę się już uśmiechnąć prawie, ale w dalszym ciągu nie podniosę, o na przykład brwi, albo ciężko mi jest domknąć to prawe oko i otworzyć lewe, no po prostu nie wiem. To jest straszne totalnie, tak samo no ciężko mi się je i rozmawia.
Dlatego chyba nie było filmów w sumie. Bardziej, że wszystkie filmy, które nagrywam gdzieś tam z końmi, no to muszą być nagrane na zewnątrz. Dlatego tych filmów też no, no nie dało się nagrać, nie dało się nagrać i mam nadzieję, że dzisiaj coś gdzieś pokażę Wam, pojedziemy do koników, bo do koników i tak jeżdżę, po prostu jakieś kominy ubieram, żeby mnie nie przewiało na tą stronę i sobie radzę, ale no wiadomo, no nie mogę jeździć, bo to się wiąże z tym, że prędkość, wiatr wieje, jest zimno, minus dwa stopnie u nas, jeszcze ta pogoda w górach to jest totalny jakiś kosmos, co chwilę jakieś mgły, wiatry zimne, śniegu nie mamy, więc śnieg w tym roku też lipa, tylko w listopadzie był pod koniec, a teraz w ogóle nic, nie? Tylko jest mróz i, i zimno. Na ten czas, kochani, chciałabym Wam życzyć zdrówka przede wszystkim, bo zdrowie jest najważniejsze, bo bez niego po prostu nie da się żyć, spełniać marzeń i tak dalej, i tak dalej. To zdrówka przede wszystkim Wam, wesołych, radosnych świąt. No i żebyście tam co chcieli, podostawali pod choinkę, jak byliście grzeczni oczywiście. I tyle. Zaraz pojadę sobie do koników, to Wam pokażę, jak tam u koników. Koniki szczęśliwe w sumie. I co? I tyle, no jedynie co. No znowu wakacje mają moje konie. Opiekuje się nimi Bartek, także jestem bardzo wdzięczna Bartkowi, że przyjeżdża do nich i tam się nimi zajmuje i karmi i tak dalej, i tak dalej. Moje konie super wyglądają, super się czują, mają pełno energii i mam nadzieję, że jak wyzdrowieję, to jak najszybciej będę mogła na nich wsiąść i pojechać w teren, bo tego mi najbardziej chyba brakuje. Tego. No. Dajemy konikom jedzonko. Tutaj mamy, proszę bardzo, paszę. I cyk. Taka Madzie. Mikusiowi oczywiście też. I witaminki. Witaminki. Fajnie, że te witaminy są w formie granulatu. I konie bardziej po prostu chętnie jedzą te witaminy. Nie trzeba mieszać z wodą i to jest super. Jak dla mnie. Jeszcze dla Tesika. I Tesikowi jedzonko jego.
Proszę bardzo, koniki sobie jedzą. Tak im smakuje. Taki, dobre. No, nusiu, kochany, wodę im przywieźliśmy. Bo u nas, słuchajcie, śnieg jakimś cudem zaczął padać przed chwilą. A Komandzie derkę właśnie zarzucam. Zaraz jej zapnę, jak skończy jeść. By jej nie przeszkadzać, tak? Patrzcie, jak co tu się dzieje, normalnie soplo lodu. A Wilburek. Wilber. On już ma choinkę na ogonie, nie? Ja nie wiem, co on wykminił. Ale hucuły to są naprawdę potężnie, mają barierę tutaj zimową. Koń mroźny. Z tą grzywą. I Tesiu. Tesiu też ma taki ogon. Tesiu, jak ci grzywa urosła. Wow. No pięknie. Styknie im, czy jeszcze? A jeszcze jedno masz, to git.
To jeszcze jed- raz będziemy nalewać, czy git jest?
Nie wiem, no git chyba raczej. Śnieg zaczął sypać, śnieg, dajcie mi śnieg. No, a ja wyglądam tak. Także pozdrawiam, żeby mnie nie przewiało. No i jak najmniej na tym powietrzu muszę spędzać czasu. No i lipa. Mam nadzieję, że nic poważniejszego nie będzie mi się działo i święta chociaż spędzę razem z konikami, bo nie chciałabym w szpitalu, moi drodzy. Także pamiętajcie, dbajcie o swoje zdrowie. I w sumie tyle, no. Mam nadzieję, że jak najszybciej wrócę do zdrowia i będę odcinki nagrywać.